Słuchajcie, moi drodzy, chcieliśmy wam życzyć wszystkiego najlepszego na święta. Teraz...
South Park, cześć! Nie mam życzyć wszystkiego najlepszego na święta.
Ja też.
O.
Dobrze, teraz Jarek.
Ja będę oryginalny, życzę wam wszystkiego najlepszego na święta.
I wiecie co, i ten, żeby te święta były takie zdrowe, radosne, żebyśmy się wszyscy nie przejadali. Chciałbym wam życzyć najbardziej udanego Sylwestra, jakiego sobie wymarzycie. Yo.
A to nie do Ameryki, Michał.
Z nami na dwójce. Także.
Nie, skleiłem.
Właśnie, jakby co Sylwester, to na żywo na dwójce jesteśmy.
Oglądaj.
Jakby komuś nie wypaliła jakaś impreza, to albo nikt go nie chciał zaprosić po prostu.
Dwa premierowe numery.
Dwa premierowe numery będą, także
Numery.
Jakie dwa numery premierowe? Co
w
Cicho.
ty gadasz?
tym hymn euro, na pewno nie znacie.
No, taki premierowy numer, że...
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Respekt.
Ja będę odpowiedzialny za rozpoczęcie tego.
Cześć! A ja za zakończenie.